Nie ma dnia, żebyśmy nie dowiadywali się od naszych nowych pacjentów, czy tych, których już mamy pod opieką, że słyszeli od kogoś, że dieta keto generalnie, no mówiąc w skrócie, zabija. No i dzisiaj, dzisiejszy odcinek jest też inspirowany prawdziwą historią, prawdziwymi zdania, zdaniami wy, wypowiedzianymi przez prawdziwą osobę.
No tak, czyli oparty na faktach.
Hmm?
I dzisiaj poznacie historię pacjentki, która z rozpoznaną cukrzycą udała się, no jak wielu z Was z rozpoznaniem cukrzycy udaje się do specjalisty, który zajmuje się tą y, chorobą. Ale o tyle jest ta historia ciekawa i taka może inspirująca dla Was będzie, y, że ta pacjentka y, jakoś nie za bardzo chciała y, leczyć się tabletkami, więc wskoczyła w internet i wyczytała, że cukrzyca to choroba, którą można wyleczyć stylem życia keto, czy dietą keto. Tak wyczytała, jeszcze wtedy nie trafiła na nas.
Mhm.
I udała się do lekarza, do diabetologa.
Mhm.
No tak chciała się zapytać, dopytać no profesjonalisty, że zdecydowała się leczyć stylem życia keto i prosiła o wskazówki. No i tutaj zaczął się delikatny kłopot, ponieważ lekarz złapał się za głowę, otworzył szeroko oczy i rozpoczęło się klasyczne straszenie powikłaniami diety keto.
No bo e, taki stary paradygmat pojmowania przez lekarzy diety keto jest, wynika z niewiedzy, wynika z wielu przekłamań. No bo słuchajcie, przez całe studia, przez całe lata praktykowania medycyny, wszelkie autorytety, bądź to na konferencjach, bądź to gdzieś tam w kuluarach, bądź na wykładach, mówili jedno. Ketony występują w kwasicy ketonowej u chorych z cukrzycą niewyrównaną, czyli najczęściej jest to ciężki stan zakwaszenia organizmu, czyli i rozregulowania poziomów elektrolitów wynikający z zbyt dużego ilości glukozy i zbyt małej ilości insuliny. No takie osoby zwykle trafiają do szpitala, często są nieprzytomne. I teraz słuchajcie, takie rzeczy no, muszą robić wrażenie i do tego dorabia się teorię, że skoro ketony są w kwasicy ketonowej, no to każde ketony bez względu na stan organizmu są toksyczne i powodują kwasicę.
To jest taki, to jest taki odruch Pawłowa, że słyszysz dźwięk i leci ci ślina.
Tak.
I tutaj y, widzimy to niestety, słyszysz y, słowo ketony, widzisz pacjenta w śpiączce, w kwasicy ketonowej.
Ślina. Mm.
No, Miałoby to rzeczywiście jeszcze jakieś uzasadnienie dwadzieścia lat temu, kiedy nie było badań naukowych do końca potwierdzających ten dobroczynny wpływ ketonów indukowanych yy, yy, zmianą stylu życia.
Zmianą stylu życia, dokładnie.
No ale teraz w tych czasach to ja myślę, że to już nie wypada, słuchajcie, no nie wypada. To jest wynik tylko i wyłącznie ignorancji, niedouczenia, za co przepraszamy. My się douczyliśmy, dlatego na słowo ketony wręcz uśmiech pojawia się na twarzy i to jest pożądany stan, zwłaszcza dla każdego cukrzyka typu dwa.
A ja ci powiem, jakie mam w tym momencie pojawiło mi się takie marzenie, jaki świat mi się marzy. Słuchajcie, mi marzy się świat, w którym każdy pacjent z rozpoznaną cukrzycą, no nie musi iść od razu do diabetologa, ale załóżmy, wyobrażam sobie, idzie do diabetologa, a diabetolog wita go z uśmiechem, oczywiście szczupły diabetolog wita go, zdrowy metabolicznie diabetolog wita go z uśmiechem i mówi: e, cieszę się, że pani przyszła, oto rozpiska z nowego stylu życia, w który panią będę tutaj przekonywał i zalecam, rekomenduję mocno, zgodnie z najnowszą nauką.
Oto twoje ketony.
Będzie to styl życia niskowęglowodanowy. Najlepiej jakby pani była w ketozie przez większość swojego życia i celem, który sobie ustalamy, jest wycofanie cukrzycy.
Ale prze- przepraszam, panie doktorze, ale ja bym chciał tabletku.
Jest? Okej, ma pan, ma pan prawo oczywiście e, żądać ode mnie przepisania tabletek, ale e, ja e, przedstawię panu korzyści i też te negatywne skutki, które no, będzie pan musiał e, wziąć też jakby ewentualnie no, tą odpowiedzialność za, za powikłania, skoro decyduje się pan na terapię tabletkową. I jeszcze panu powiem, że mm, bardzo, bardzo często e, tabletki, które są dostępne w leczeniu cukrzycy, są niestety nieefektywne, jeżeli nie zmieni pan stylu życia. Ja bym sugerował, że po pierwsze styl życia, niskowęglowodanowy keto i prawdopodobnie żadne tabletki panu nie będą potrzebne.
No i właśnie taka sytuacja nie wydarzyła się w tym gabinecie, dlatego ta pacjentka trafiła do mnie, yy, opowiedziała mi to, co się wydarzyło, to oczywiście bez negatywnych, bez żadnych emocji, bo rozumiemy też podejście nas, lekarzy, też ta, ta, tam byliśmy, też tej wiedzy nie posiadaliśmy, więc no nie obrażajmy się, taki po prostu jest system, że uczy się nas, przyszłych lekarzy, nieaktualnej wiedzy i potem trudno ją zaktualizować w tym systemie przepełnionych tabletkami.
Tak.
I w każdym razie na szczęście gdzieś po drodze pacjentka trafiła na nasz kanał na, na YouTube, YouTube, no bo Jesteśmy znanymi youtuberami, się okazuje.
YouTube. YouTuberami.
I w związku z tym, że była z okolic, to trafiła do mnie do przychodni i to był taki, ja, ja się cieszę z tego, że pacjenci, którzy zostali przestraszeni stylem życia keto, trafiają na nasz kanał, gdzie my staramy się podawać rzetelne informacje potwierdzone badaniami naukowymi i to przekonało tą pacjentkę, że rzeczywiście to, co robi, no nie uszkadza wątroby, nie uszkadza nerek, wręcz jest jedynym najmądrzejszym, co może sobie zrobić osoba chora na cukrzycę typu dwa, żeby wyzdrowieć.
Mhm.
No i rzeczywiście te zalecenia przejęła perfekcyjnie. E, udało się, udało się. Co się udało? Badania to potwierdzają. W praktyce okazało się, że rzeczywiście niewymagana była tabletka. Ta cukrzyca, już nie miałem kontroli potem z tą pacjentką, ale w każdym razie świetnie sobie radziła bez tabletek i myślę, że w konsekwencji, jeżeli dalej ten styl życia dobrze zaadoptuje, no po cukrzycy nie będzie śladów.
Pięknie. W skrócie oczywiście styl niskowęglowodanowy, ale też mówiłeś, że w naturalny sp- o, o właśnie, ale tu coś się dzieje w takim razie. Co to jest? Co się dzieje? To są bracia.
Chcieliśmy przedstawić Łukasza i Mateusza.
A, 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 okej.
To są bracia Rodzeń i tutaj y, taki kciuk, no bo wiecie, y, na tym polega ta nasza praca, ta nasza edukacja na platformie, gdzie rządzą bezduszne algorytmy, a żeby te bezduszne algorytmy podpowiedziały innym pacjentom z chorobami metabolicznymi, trzeba walnąć w kciuka. No wiecie, gdzie jest kciuk?
I teraz ja, ja przedstawię, tu jest kciuk, tu jest Mateusza kciuk, bo to Mateusz ma taką rolę e, pokazywania swojego kciuka. To jestem ja, a tu jeszcze powinniśmy dodać taki przycisk su- subskrybowania i z taką, z taką strzałeczką z prośbą, że też subskrybujcie, bo razem dobijamy z tą, tą piękną wspólnotą, można powiedzieć, do stu tysięcy, gdzie ta wieść będzie się niosła, słuchajcie, wszem i wobec.
Tak.
No, dzisiaj pokazywałeś statystyki, ponad milion wyświetleń w ciągu miesiąca. Idziemy, słuchajcie, po swoje.
Z wami.
Bezwzględnie właśnie dzięki waszemu waleniu w, w, w tego kciuka i subskrybowaniu kanału, za co dziękujemy.
No to fajnie, trzymajcie się, do zobaczenia.
I przerwałeś mi, skończąc tylko jeszcze ta pacjentka włączyła I F, czyli Intermittent Fasting, wydłużyła przerwę między kolacją a śniadaniem.
A.
To jest naturalny sposób, poczytajcie sobie o tym, posłuchajcie w kolejnych filmach. Yes?
Yes, please.